Zadanie piąte. Jeżeli A, B, C, D są liczbami dodatnimi, takimi, że są spełnione, jak widzisz, trzy równości, to prawdziwa jest nierówność. Wypiszmy nasze równości jeszcze raz. I z tych własności trzeba wyznaczyć, no właśnie, która liczba jest największa, a która najmniejsza i porównać A, B, C i D. Może z pierwszego równania wyznaczmy sobie najpierw literkę A. Takie równanie stronami dzielimy na trzy i uzyskujemy, że A to jest pięć trzecich B. I teraz zauważ, A jest wyrażone przy pomocy literki B. Warto byłoby teraz pozostałe literki również wyznaczyć przy pomocy tej niewiadomej B. Zauważ, tutaj jest literka A. W tą literkę A możemy wstawić to wszystko, pięć trzecich B, i wyznaczyć łatwo C. Na początku może jednak najpierw wyznaczę C, czyli to podzielę przez dwa. No i teraz właśnie, o tutaj w miejsce literki A wstawiam tą wartość, czyli przepisuję ułamek siedem drugich i w miejsce A wstawiam pięć trzecich B. Dalej trzeba wymnożyć licznik przez licznik, mianownik przez mianownik i mamy już C wyrażone przy pomocy literki B. Teraz myślę, że widzisz, że jeszcze musimy wyznaczyć D. Takie równanie podzielimy przez pięć, żeby obliczyć D. Więc tutaj ta piątka się redukuje, więc D będzie równe sześć C na pięć. Widzisz? I myślę, że już łatwo zauważyć, że tutaj w miejsce literki C, widzisz, możemy wstawić wyrażenie z literką B. Oczywiście sześć piątych przepiszemy, a C to jest właśnie ten cały ułamek. Widzisz? Teraz szóstki się tutaj skrócą, pięć i trzydzieści pięć także i otrzymujemy, że D to jest siedem B. W zadaniu, przechodząc już do podsumowania, występują trzy literki A, B, C i D. Literka A to jest to samo co pięć trzecich B, więc pod spodem może zapiszmy to wyrażenie. Literka B to B, ponieważ przy pomocy niej wszystko zostało wyrażane. C to jest, widzisz, ten ułamek, a D to jest z kolei ten ułamek. No i teraz, patrząc na ułamki, już widać, która liczba jest największa, która jest najmniejsza.
Można, jeśli chcesz, wyłączyć oczywiście całości, zarówno w tym, jak i w tym ułamku. I teraz już łatwo widać, że B jest tutaj najmniejszą liczbą. Później jest A, a D jest największą, czyli to jest nierówność prawdziwa. Dalej mamy nierówność, która nas informuje, że C jest mniejsze od D. Patrzymy, tu jest literka C, tu D, to jest fałsz. Dalej patrzymy, A jest mniejsze od C. A jest mniejsze od C, ok. A C jest mniejsze od D. Też jest dobrze, więc zaznaczamy prawdę.